Z pewnością u wielu z Was przy wigilijnym stole od późnych lat nastoletnich przewijają się pytania o nowego kawalera czy dziewczynę, w późniejszym etapie o ślub, a następnie, wiadomo, o dziecko. I choć często pada to pół żartem w lekkiej, rodzinnej atmosferze, to te pytania coraz częściej wielu z nas zwyczajnie sprawiają dyskomfort, a odpowiedzią jest cisza. Bo wiemy, że dawniej kobieta przed trzydziestką nie tylko była zamężna, ale pewnie byłaby już w trzeciej ciąży, co dziś, mam wrażenie, jest rzadkością. I tu na ratunek oczywiście zupełnie bezinteresownie wchodzi Prawo i Sprawiedliwość, które jako swoją przedwyborczą złotą kartę rzuca pomysł, który ma naprawić sytuację demograficzną. 40 tysięcy złotych za zawarcie małżeństwa lub urodzenie pierwszego dziecka, 60 tysięcy złotych za drugie dziecko i 100 tysięcy złotych za trzecie. No cóż, przecież deficyt budżetowy w wysokości 227 miliardów złotych nie istnieje, a 800 plus spektakularnie podniosło dzietność przez te wszystkie lata. Bo tak było, prawda?